Drodzy rodzice, dziękujemy za trud i wysiłek, który włożyliście w nasze wychowanie, za cierpliwość oraz dobre serce. Wierzymy, że ten dzień będzie najpiękniejszym dniem w naszym życiu, początkiem nowej drogi. To dzięki Wam możemy się nim cieszyć. Chcielibyśmy prosto z naszych serc wyrazić dziękujemy. Z głębi serca dziękujemy Wam za wszystkie dni, które razem przeżyliśmy. Jesteśmy Wam wdzięczni za każdą pogodną chwilę, za miłość, dobrą radę i uśmiech. W ciągu tych pięknych lat nie byliście tylko naszymi rodzicami, ale staliście się również naszymi najlepszymi przyjaciółmi, na których zawsze mogliśmy liczyć, którzy zawsze służą oparciem i pomocą. Pragniemy również podziękować Wam za przygotowania do tego cudownego dnia. To dzięki Wam mogliśmy się tu dzisiaj wszyscy spotkać.
Must be love. God knows, God knows it must be love. Mm-hmm. You know I'm reaching. You know I try so hard to fix all the things I've done. Every mistake, every disaster, when I run away, love's running faster. Ooh, only love would take me back again when I.
To jedna z najważniejszych chwil w naszym życiu, więc cieszymy się, że możemy spędzić ją razem z wami. Ciężko wyrazić w słowach wdzięczność za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście z nami od momentu naszych narodzin, wtedy, kiedy stawialiśmy swoje pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. To na waszych oczach i za waszą pomocą poznawaliśmy świat.
Chcielibyśmy, abyście wiedzieli, że zawsze będziecie zajmować w naszych sercach specjalne miejsce. Pokazaliście nam, że to właśnie rodzina jest najważniejszą wartością w życiu człowieka. Dziękujemy za wiarę w nasze możliwości, za walizki wypełnione jedzeniem, kiedy wracaliśmy do swojego mieszkanka. Przepraszamy za wszystkie nasze humorki i okres buntu. Teraz wiemy, że nie mieliście z nami łatwo. Dziękujemy za najlepsze pod słońcem obiady oraz dom pachnący wypiekami. Za wspólne wypady i wycieczki. Za to, że nauczyliście nas porządku i punktualności. Za nasze beztroskie dzieciństwo, za rodzinne niedziele spędzone na kanapie przy familiadzie. Dziękujemy, że zawsze możemy na Was liczyć. Dziękuję za wychowanie tak wspaniałego syna. Dzięki temu Krzysztof dziś został moim mężem, bez którego moje życie byłoby całkiem inne i bez którego nie wyobrażam sobie mojego życia.
Dziękuję wam za Natkę, która pokazała mi, co to prawdziwa miłość, bez której teraz nie umiem żyć. Dziękujemy wam, że od początku przyjęliście nas tak ciepło do swoich rodzin, że przyjeżdżając w odwiedziny zawsze czujemy się jak w drugim domu. Cieszymy się, że od dziś stajemy się jedną wielką rodziną. Bardzo was kochamy.
Chcielibyśmy również podziękować osobom, które są bardzo ważne w naszym życiu. Dziękujemy babciom i dziadziom za waszą miłość i chwile spędzone razem. Chcielibyśmy również podziękować naszym rodzicom chrzestnym. Z wami nigdy nie jest nudno. Za chwile spędzone na rozmowie i żartach. Specjalne dziękuję należy się naszym świadkom i druhnom. Dziękujemy, że zgodziliście się stanąć z nami przed ołtarzem w momencie, gdy wypowiadaliśmy najważniejsze słowa w naszym życiu. Pragniemy również podziękować za pomoc w przygotowaniach ślubu i zabawy weselnej. Wasza obecność była dla nas ogromnym wsparciem. Dziękujemy.